Ostatnią dużą prezentacją ze strony Sony było PlayStation Showcase, które odbyło się rok temu we wrześniu 2020 roku, ale to było jeszcze przed premierą PlayStation 5. Od tamtej pory Sony kazało nam czekać na kolejne zapowiedzi. Czekaliśmy za sprawą tegorocznych targów E3, czekaliśmy wokół imprezy Summer Game Fest, czekaliśmy w końcu przy niedawnych targach Gamescom. Wszędzie tam Sony było wielkim nieobecnym. Ale teraz PlayStation postanowiło przerwać milczenie, bo już w ten czwartek o godzinie 22 odbędzie się kolejne PlayStation Showcase, które ma być wielkim świętem graczy i fanów PlayStation. Nowe gry, gameplaye z nadchodzących produkcji, to wszystko zobaczycie już w ten czwartek, tak jak powiedziałem, o godzinie 22. Live'a będzie można obejrzeć na moim kanale, link do kanałów z live'ami znajdziecie w opisie tego odcinka, także wbijajcie tam w czwartek o 22. A czego możemy się spodziewać po tym nadchodzącym wydarzeniu, jakie są moje oczekiwania i jakie są moje obawy, o tym chciałbym opowiedzieć wam w tym odcinku, także rozsiądźcie się wygodnie, a ja życzę miłego oglądania. Ubiegłoroczne PlayStation Showcase zakończyło się teaserem nadchodzącej produkcji God of War Ragnarok. Wtedy jeszcze mowa była, że będzie to ekskluzyw na konsolę PlayStation 5. Teraz wiemy, że gra pojawi się również na konsoli PlayStation 4, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi być God of Warowi Ragnarok epicką produkcją i mam nadzieję, i takie są moje oczekiwania i przewidywania, że ta gra na pewno się pojawi na tegorocznym showcase'ie. Mam nadzieję, że na otwarcie dostaniemy właśnie gameplay z nadchodzącej produkcji God of War, z nadchodzących nowych przygód Boga Wojny. Także God of War Ragnarok, na ten tytuł bardzo czekam i mam nadzieję, że zobaczymy go już w ten czwartek. Mam wrażenie, że zanim ta gra będzie miała swoją premierę, zobaczymy już połowę fabuły na wszystkich prezentacjach Sony, ale hype wokół nadchodzącego Horizon Forbidden West, czyli drugiej części przygód Aloy, jest naprawdę bardzo duży, więc praktycznie pewniakiem jest, że jakieś nowości, jakiś nowy kawałek gameplayu czy nowych mechanik gry zobaczymy na tegorocznym PlayStation Showcase, także Horizon Forbidden West, kolejna część przygód Aloy, pewniak już w ten czwartek. Ja nie mogę się doczekać, bo bardzo lubiłem pierwszą część tej gry, choć sprawa z tym, że gra najpierw miała być również ekskluzywem na PlayStation 5, potem okazało się, że Sony wymogło wersję na PlayStation 4. Mam nadzieję, że to bardzo nie ograniczy deweloperów tej produkcji i będą chcieli nam przedstawić takie dzieło, taką wizję nowego Horizon, jaką mieli na początku, jaką mieli pierwotnie na myśli. Podobna sytuacja jak w przypadku dwóch poprzednich tytułów, czyli najnowsze Gran Turismo 7. Również na początku jako ekskluzyw dla konsoli PlayStation 5, teraz cross-genowo na PlayStation 4 oraz na PlayStation 5. Stąd moim zdaniem wynika opóźnienie w premierze tej produkcji, choć Polyphony z Gran Turismo zawsze miało problemy w developmencie.
Także mam nadzieję, że ten tytuł również pojawi się na tegorocznym showcase'ie. Mam nadzieję, że poznamy już datę premiery najnowszego Gran Turismo, no bo brakuje jakiejś dobrej gry wyścigowej na Next Gena od Sony. Naughty Dog to moim zdaniem obecnie najlepsze studio w portfolio PlayStation i powiem wam szczerze, że oglądając ten zwiastun The Last of Us Part 2 z konsoli PlayStation 4, moim zdaniem najlepszej gry poprzedniej generacji, miałem dreszcze, miałem ciarki i znów mam ochotę ograć ten tytuł, bo jest po prostu cudowny i niesamowity, być może fabularnie kontrowersyjny, ale jeśli chodzi o gameplay, o dbałość o szczegóły i o to, na jaki poziom Naughty Dog wyniosło konsolę PlayStation 4, to to jest najlepszy tytuł poprzedniej generacji, jeszcze raz to powiem. A od jakiegoś czasu mówi się o osobnej produkcji w świecie The Last of Us, która miałaby być trybem multiplayer właśnie do The Last of Us Part 2. Czy na tegorocznym showcase'ie od PlayStation zobaczymy właśnie zapowiedź multiplayera do The Last of Us? Wiele osób, wiele plotek mówi, że tak. Nazywa się The Last of Us Factions i ma być cudownym trybem multiplayer w tym pięknym survivalowym trybie. Bardzo bym chciał to zobaczyć, także trzymam kciuki, żeby The Last of Us pojawiło się również w tym roku na PlayStation Showcase.
Coś za coś.
Co prawda od premiery Spidermana Miles Morales nie minęło wiele czasu, ale to nie była pełnoprawna druga część przygód Spidermana. Więc wiele osób, wiele plotek mówi, że również w ten czwartek zobaczymy teaser, zapowiedź nowego Spidermana 2, no bo to, że nowa gra w świecie Spidermana powstaje, to jest pewne. Sony jest właścicielem praw do przygód Spidermana. Spider-Man był wielkim hitem na PlayStation 4, Miles Morales był wielkim hitem zarówno na poprzednią generację, jak i na PlayStation 5, więc Sony na pewno będzie chciało robić więcej gier w tym świecie, także Spider-Man na pewno powstaje i prawdopodobnie zobaczymy go również w ten czwartek. Ja byłbym w niebo wzięty, bo jest to jedna z moich ulubionych gier poprzedniej generacji. Na ubiegłorocznym PlayStation Showcase była wielka niespodzianka, mianowicie Hogwarts Legacy, czyli gra w świecie Harry'ego Pottera na konsolę następnej generacji. Minął rok, czy to nie najlepszy moment, żeby pokazać, jak idą prace nad tą produkcją? Czy to nie najlepszy moment, żeby pokazać kawałek gameplayu z nadchodzącej gry w świecie Hogwartu, w świecie Harry'ego Pottera? To byłby na pewno wielki hit, wielki, wielki hype, no bo na tą grę czekają miliony osób na całym świecie. Sam jestem wielkim fanem przygód Harry'ego, sam jestem fanem książek, jak i filmów, także bardzo, bardzo chciałbym zobaczyć nową grę w tym świecie.
Moim zdaniem jest to prawdopodobne, ale czy to się pokaże, potwierdzi, no to musimy poczekać do czwartku. Naprawdę na wiele tytułów czekamy, wiele plotek jest wokół tej konferencji PlayStation czwartkowej. Ona ma potrwać tylko 40 minut, także no tam wszystko się na pewno nie zmieści. Czy będzie tam Harry Potter, czy znajdzie się tam czas dla Harry'ego Pottera? Mam nadzieję, że tak, a my, wy zobaczymy to już w ten czwartek o godzinie 22. Ja liczę na Harry'ego, mam nadzieję, że wy też i mam nadzieję, że się nie przeliczymy. PlayStation 3 miało Demon's Souls, które stworzyło i zdefiniowało zupełnie nowy gatunek gier. PlayStation 4 miało genialny Bloodborne. Co prawda Japan Studio zostało rozwiązane, które było współodpowiedzialne za te dwie produkcje, ale plotki mówią, że From Software, czyli deweloper zarówno Demon's Souls, jak i Bloodborne, potajemnie współpracuje z PlayStation nad produkcją na PlayStation 5. Opcje są dwie, choć one się nie wykluczają. Jedna to remake widocznego właśnie Bloodborne'a, które się już trochę zestarzało, a było naprawdę genialną grą i na pewno wiele osób chętnie by przeszło w odświeżoną wersję tej gry na PlayStation 5. No a drugie, że From Software tworzy dla PlayStation 5 ekskluzywny nowy tytuł, który tak jak wspomniane Demon's Souls i Bloodborne zdefiniuje na nowo gatunek gier i będzie wielkim hitem na PlayStation 5. Która z tych opcji jest prawdziwa? Jedna, druga, a może żadna? Czy zobaczymy coś w czwartek? Nie wiadomo, ale plotki mówią, że coś się dzieje. Ja bardzo liczę, bo jestem wielkim fanem Soulsów właśnie od gry Demon's Souls. Bloodborne było równie świetne i bardzo świeże, bo w trochę innym świecie niż inne Soulsy. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że w czwartek nowa gra od From Software dla PlayStation 5. Jeśli choć połowa z tych tytułów pojawi się w ten czwartek, to myślę, że Sony ostro namiesza. A pamiętajcie, że mamy jeszcze wiele innych deweloperów od Sony, których projekty również trwają i być może jakieś nowe tytuły, może jakieś nowe zupełnie IP zobaczymy w ten czwartek. Ja bym bardzo chciał, bo co prawda lubię stare marki, ale chętnie sięgam również po nowości. Dajcie koniecznie znać, na co wy czekacie i co macie nadzieję zobaczyć w ten czwartek. Pamiętajcie, że live z tej konferencji będzie na moim kanale, link do niego znajdziecie w opisie tego odcinka. Ja nie mogę się doczekać, już w ten czwartek godzina 22. Mam nadzieję, że Sony pokaże wszystko co najlepsze, choć z drugiej strony mam takie trochę ekonomiczno-biznesowe obawy, ponieważ PlayStation 5 i tak sprzedaje się lepiej niż Sony może naprodukować, więc sobie po co mają kręcić jeszcze większy hype na PlayStation 5? Mam nadzieję, że na to nie popatrzą i pokażą wszystko co mają. Do zobaczenia w czwartek o 22. Cześć!